Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często, jak dobrej jakości filmik wysłany do Tomasza Adamskiego na konkurs. Zapraszam.
W dzisiejszym odcinku zobaczymy, że czasami trudno być z wiedzą na dobre i na złe. Poznamy stan polskiego kościoła według C B O S i polityki, a także zarechotamy trochę z obrońców życia, bo jak wiadomo, nie bronią oni życia, tylko własnych interesów. Zapraszam. Nie mogę zacząć od żadnego innego materiału jak wywiad Krzysztofa Pieczyńskiego dla Onetu, dlatego że nie daliście mi po prostu wyboru, nadsyłając go do mnie zupełnie różnymi kanałami chyba dziesięciokrotnie. Dla tych, którzy jeszcze nie wyczaili, o co kaman. Polski aktor znalazł sposób na to, jak zwrócić na siebie uwagę, więc zupełnie niepytany zaczął opowiadać o tym, co sądzi o polskim kościele. Ot czym skorupka nasiąknęła przez ekran telewizora, tym teraz trąci za wypłatę z oklasków. Nie przedłużamy, zapnijcie pasy. Dla niektórych jest pan wręcz opętany. Moralność, która zdominowała Polaków, zawiera się w motto: to, czego oczy nie widzą, serca nie boli. Opętani są chrześcijanie przez chrześcijaństwo. Od początku? Od czwartego wieku, kiedy rzymski cesarz Konstantyn przejął władzę i zaczęły się mordy na wszystkich, którzy nie chcieli przyjąć chrześcijaństwa. Już to kiedyś cytowałem, ale dajmy to jeszcze raz. Po ośmiu latach rządów Konstantyn Wielki podpisuje edykt mediolański, zakończony takimi słowy. Ze zbawiennych więc i słusznych powodów postanowiliśmy powziąć uchwałę, że nikomu nie można zabronić swobody decyzji, czy myśl swą skłoni do wyznania chrześcijańskiego, czy do innej religii, którą sam za najodpowiedniejszą dla siebie uzna. A to dlatego, by najwyższe bóstwo, któremu cześć według swobodnego przekonania oddajemy, mogło nam we wszystkich okolicznościach okazać zwykłą swą względność i przychylność. Konstantyn zezwolił na swobodę religijną, co najwyraźniej jest równoznaczne z prześladowaniem niechrześcijan. Zapamiętajcie to, bo prędzej czy później ktoś znowu odwoła się do swobody religijnej, tym razem w Polsce, i będzie na tej podstawie udowadniał, jak bardzo chrześcijanie mają lepiej. Wcześniej chrześcijaństwo było według Pana dobre? Było interesujące i miało potencjał współpracy z innymi. Wczesne chrześcijaństwo było gnostyczne. Gnostycy chrześcijańscy mogli swobodnie porozumiewać się z gnostykami egipskimi, druidami, wyznawcami Odyna w całej północnej Europie aż po Indię. Najlepszym dowodem na tę otwartość jest skierowane przeciwko gnostykom dziełko świętego Ireneusza z Lyonu Adversus Haereses, napisane jakieś sto pięćdziesiąt lat przed Konstantynem. Zresztą antygnostycka jest sama Ewangelia świętego Jana. Oczywiście istniało coś takiego jak gnoza chrześcijańska, tylko że zdecydowanie nie ją ma na myśli nowy autorytet antyklerykałów. Kościół od dawna nie pali już czarownic na stosach. Tylko dlatego, że nie może. Tak? Większość ludzi jest tak zahipnotyzowana, że tego nie widzi. A przecież mentalność Kościoła wcale się nie zmieniła, stąd słowa nienawiści i pomysł, by egzorcyzmować tych, którzy widzą kłamstwa i hipokryzję Kościoła. Doczepią się teraz antybukmacherscy zawodnicy, ale mniejsza z tym. Przyjmuję zakłady, że w tej wypowiedzi chodziło nie o egzorcyzmowanie, tylko ekskomunikowanie, tylko najwyraźniej dla aktora to jest jedno i to samo. A co do palenia czarownic, to wypada się tylko uśmiechnąć, bo kiedy protestancka Europa płonęła czarownicami w taki sposób, że szło to prawdopodobnie zobaczyć z kosmosu, to w Hiszpanii Na przykład był zakaz donoszenia na czarownicę pod karą śmierci dla donosiciela. Krzyże, ceremonie, kadzidła, dzwony to czarna magia, dzięki której Kościół zawładnął duszami dwóch miliardów ludzi. Państwo powinno więc zapewnić obywatelom ochronę przed Kościołem. Tymczasem, mając na sumieniu zbrodnie, Kościół wpływa na decyzje państwa i wtrąca się do edukacji. Ale pamiętajcie, że to wy jesteście z jakiegoś ciemnogrodu, jeżeli wierzycie, że zapach kadzidła odstrasza jakiegoś szatana. Bo tak naprawdę to dym z trybularza to wchodzi wam do mózgów i to jest czarna magia. Taka, wiecie, udowodniona i racjonalna. Dlatego przed Kościołem, który gada głupoty, trzeba się bronić, a aktora trzeba promować. Świętość to wymysł człowieka. Kościół też nie jest święty, bo przeszkadza w przyspieszonej ewolucji człowieka. A jak miałaby ona wyglądać? Pozwoliłaby odzyskać piękno człowieka Adamowego, takiego jakim był Adam, pierwszy człowiek, który miał ciało ze światła. Kościół przeszkadza w odzyskaniu przez człowieka tej szaty chwały. Ze światła? Każda cząstka materii, każdy elektron w atomie ma swoją równowartość matematyczną w cząsteczce światła. Nasze ciało może zostać przebudowane w zgodzie z boskim obrazem. To właśnie jest nowa ewolucja, którą przyniósł Chrystus. Pan Pieczyński jest gnostykiem, człowiekiem, którego poglądy zostały zaorane osiemnaście wieków temu. Ale pamiętajcie, że jak powiecie, że współczesna kultura to jest neopogaństwo, to jesteście wstecznikami. Tym cytatem kończymy, ale gwoli jasności nie dotarłem z fragmentami nawet do połowy wywiadu, dlatego że chyba ogólny obraz już mamy, więc oszczędźmy sobie. Szkoda mojego i waszego czasu. Ale na marginesie tej dyskusji to najfajniejsza jest ogólnointernetowa akcja wspierania aktora poprzez dawanie mu, czy właściwie jego profilowi lajków na fejsie, żeby mu pokazać, jak cennym jest dobrem dla logicznego myślenia. Ale tak sobie myślę, że trochę średnio to świadczy o artyście, kiedy dziewięćdziesiąt procent lajków, jakie masz, pochodzi nie z tego, że piszesz wiersze albo grasz w filmach, tylko dlatego, że chlapnąłeś coś do gazety. I na koniec moja prośba, zapamiętajcie sobie tę sytuację. Bo jak sprawa ucichnie i za pół roku powiecie komuś, że w Polsce na antyklerykalizmie można zrobić naprawdę spoko karierę, to nikt wam nie uwierzy. A szkoda, bo teraz to mamy na widelcu. W Polityce na okładkę dostał się raport, w co wierzą polscy katolicy. Główny artykuł to omówienie wyników badań C B O S-u, wyników, no powiedzmy to przykrych. To, że badania i artykuł je omawiający pewne kwestie rozbija bardzo szczegółowo, to jeszcze oczywiście nic złego, chociaż jest to dla katolika dość bolesne. Nawet jeśli uznamy, że C B O S specjalnie zaniżył pewne wyniki, a pewne tendencyjnie zawyżył, to choćby nawet tak było, trzeba powiedzieć jasno, że nie jest najlepiej. I to delikatnie mówiąc. Jednak czym innym jest relacjonowanie liczb, a czym innym diagnozowanie. I tutaj polityka troszeczkę się przejechała. Gdy wsłuchać się w kościelne nauczanie płynące z polskich ambon i biskupich homilii, można odnieść wrażenie, że centralną kwestią katolicyzmu jest życie seksualne wiernych.
I tu porażka Kościoła jest bodaj największa. Jedna rzecz prawdziwa. Dzisiaj katolik w wielu wypadkach z nauczaniem seksualnym Kościoła robi co chce i ma gdzieś biskupów, papieży, czy to żyjących, czy, czy dawno umarłych. Ot, zrobiono mu wodę z mózgu supermarketyzacją wiary. Ale jest też rzecz wybitnie nieprawdziwa, to znaczy centralną kwestią katolicyzmu nie jest nauczanie seksualne. Do takiego obrazu przyczyniły się media, na przykład polityka. Oczywiście Kościół dał się wciągnąć w jakąś ideolowojenkę, ale z drugiej strony to nie jest tak, że zdecydowana większość tego, co słyszymy z ambon, dotyczy seksualności wiernych. Mało tego, to jest mniejszość. Tylko tej mniejszości Polak katolik nie zna, bo telewizję ogląda, gazety czyta, ale do kościoła nie chodzi. Kościół polski, a przynajmniej jego znaczna część, stopniowo jednak dostosowuje się do klientów, bo raczej niewiernych, w organizowaniu duchowych usług dla ludności. Stadionowe uzdrowienia, obmodlenie budynku Sejmu, egzorcyzmy przed Pałacem Prezydenckim, równe formy religijnych festynów i manifestacji. Przegrawszy, chyba, walkę o duszę i sumienia, Kościół skupia się na przeżyciach wspólnotowych, zbiorowych, ważnych społecznie, ale jednak zewnętrznych. I tu badania socjologów przynoszą raczej smutne dla Kościoła obserwacje. Większość traktuje go jak firmę, która obrzędowo obsługuje ważne społecznie rytuały przejścia. Moim zdaniem nie jest aż tak źle, bo nie tylko przeżycia pozaświątynne Kościół oferuje i sprawuje i wbrew pozorom one się mają całkiem nieźle. Ale ten cytat zasadniczo wyraża prostą prawdę, pod którą ja się podpisuję. Kościół na forum zewnętrznym jest wybitnie nieskuteczny wtedy, gdy praktycznie nie istnieje na forum wewnętrznym. I warto o tym pamiętać przed kolejną akcją stadionową, billboardową czy jakąkolwiek inną. No i jeśli była tygodniowa przerwa, to naprawdę nie miałbym serca tak długo utrzymywać Was w bezpiecznej odległości od profesor Środy. Felieton dla internetowej G W zawiera na przykład następujące słowa. Przykro mi powtarzać te wszystkie brednie, ale niestety za chwilę rozkwitną one na nowo. Trzeba się na nie uodpornić.
Definicja spamu.
A tak serio, jutro okażemy się jedynym krajem na świecie, w którym straszliwe kontrowersje budzą metody sztucznej prokreacji, bo to procedura nienaturalna, głęboko niegodziwa i niedopuszczalna, techniczna, a do tego niemoralna, co dodaje kardynał Dziwisz, który notabene był świadkiem wielu nienaturalnych, niemoralnych zabiegów przy umierającym papieżu. Nie mam pojęcia, o czym mowa tak na dobrą sprawę, więc jeżeli ktoś dysponuje linkiem do ciekawego artykułu na temat tego, w jaki sposób leczono Jana Pawła drugiego metodami, które Kościół uznał za niemoralne, to ja bardzo serdecznie poproszę. Bo albo ktoś tutaj rzuca głupim oskarżeniem y, kompletnie bez pokrycia, albo mamy do czynienia z nową aferą, której jakimś cudem nikt przez dziesięć lat nie nagłośnił. Obrońców życia interesuje wyłącznie jego krótki pierwszy odcinek, poczęcie. Życie narodzone, cierpiące, zagrożone nie cieszy się już żadnym zainteresowaniem. Nikt z obrońców życia nie widzi nic kontrowersyjnego na przykład w zakupie nowej broni, tak jakby ta służyła umeblowaniu mieszkania, a nie zabijania innych. Katolickie pismo Fronda wyraziło ostatnio żal, że europejscy przywódcy nie zajęli się weryfikacją negatywnego podejścia do broni jądrowej w postaci bomb B sześćdziesiąt jeden.
Bo przecież Europa potrzebuje broni jądrowej. Obrońcy życia nie reagują, gdy się dowiadują, że w Polsce przybywa bezdomnych dzieci. Nie reagują, gdy życie ludzi jest zagrożone, bo nie mają dostępu do służby zdrowia czy lekarstw. Nie podpisują petycji, gdy się dowiedzą, że jakieś życie cierpi z powodu nędzy, przemocy, klęski lub wojny. Interesuje ich wyłącznie to, co poczęte i jak poczęte. Bo nie ma różnicy między ewentualną obroną konieczną a aborcją na życzenie albo zamrażaniem zarodków, podobnie jak nie ma w kościele żadnych akcji charytatywnych, są tylko antyaborcyjne wystawy. Chyba wystarczy na dziś, co? To tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapkuj w górę, subskrybuj kanał, a będziesz do moich treści docierał dużo regularniej. Zachęcam do skomentowania, jeżeli masz coś ciekawego do powiedzenia i chcesz stać się screenem w przyszłym tygodniu. A teraz screen Vox Populi i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.